Na świecie krąży bardzo groźny wirus, który zaraża miliony ludzi. Rozprzestrzenia się z bardzo wielką prędkością i każdy może paść jego ofiarą. To największa pandemia w historii ludzkości. Jego nazwa to inteligencja. Przez ostatnie dwa miesiące inteligencja rozchodzi się z bardzo dużą prędkością. Jej cechy to myślenie za siebie, branie odpowiedzialności za siebie, dążenie do różnorodności opinii i dążenie do wolności. Nie wiemy jeszcze, jak rozprzestrzenia się inteligencja, ale podejrzewamy, że zachodzi to przez kontakty z innymi ludźmi, przez dyskusje i przez wymiany poglądów. Razem możemy zatrzymać rozprzestrzenianie się inteligencji. Zakrywaj twarz, żeby zatrzymać dopływ tlenu do twojego mózgu, zdystansuj się od krytycznego myślenia, dezynfekuj umysł wiadomościami, a przede wszystkim polegaj na innych ludziach, którzy mówią ci, co jest dobre, a co złe dla ciebie. Nie myśl nigdy za siebie. Pracujemy bez przerwy, żeby uchronić Was przed inteligencją. Cenzurujemy media społecznościowe i wiadomości. Jeżeli byś zobaczył, że zetknąłeś się z osobą, która posiada inteligencję, natychmiast odizoluj się na czternaście dni i zdezynfekuj umysł wiadomościami. Non-stop B B C. Pamiętaj, zostaw podejmowanie decyzji i myślenie innym ludziom. Nigdy nie myśl za siebie. Razem możemy się pozbyć inteligencji raz na zawsze.